Elo, ja jestem FlipsonYT i dzisiaj nagrywamy sobie Bed Warsy na Kokscrafcie. Wiem, bardzo dawno nie było filmu, natomiast, no cóż, aha, już nam zniszczyli łóżko na start. <laughs> To nieźle. To nieźle. Gramy duo, ponieważ za bardzo nie lubię grać sam, a że nikt na razie nie może grać z moich kolegów, to no. Kupimy sobie refilka, firebola. Pyk, weźmiemy żelazo stąd. Sobie kupimy trochę wełny, <laughs> trochę, czyli stack. Nie, firebola nie. Firebola nie. Tutaj refill, tutaj. No. Dobra. Jest git. Teraz ja sam zostałem. No i niedobrze. Tak, ja sam byłem. Dobra, gramy jeszcze raz. Przypominam, żeby zostawić łapkę w górę, żeby było więcej filmów z Bed Warsów i w ogóle z Minecrafta. I zostawcie suba z dzwonem, jeżeli chcecie, żeby te filmy, jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy się te filmy pojawiają, no bo no. I jak to, jeżeli się nie podoba wam, bo wiem, że wielu osobom już mi się nie podoba, bo miałem dosyć dużo subskrypcji, miałem już aż 40, nawet chyba przez chwilę 50 i ja odsubskrybowało mnie aż 17 osób. Dlaczego? Więc dlatego mówię, więc jeżeli ci się nie podoba, to możesz odsubskrybować, ale naprawdę pomóż mi z rozwojem mojego kanału, bo to było moje marzenie, odkąd byłem dzieckiem. A teraz naprawdę takie rzeczy się dzieją. Więc no, lecimy sobie do sąsiadów. Ten już mój typek poszedł na... Nie dla psa. Wypadł mnie stąd. Filipzio, co ty tu, mordo, próbujesz uzyskać, co? Kurde, porobił mnie. W PvP jestem słaby. Potwierdzone info. Gdzie ten gnojek? Na dachu siedzi.
Dobra, GG. Nie, chłop miał kamienny mieczek, no to wiadomo, że nie miałem z nim szans. Dobra, gramy jeszcze raz, nieważne. Może przerzucimy się po tej rundzie z Kokscrafta na Hypixela, więc no. Pojawi się też niedługo filmik z Gabrysiem na Bedwars Practice, gdzie walczyliśmy sobie 1v1 na The Bridge'u, takim Bedwarsowym. Więc no. W sensie, że był The Bridge i trzeba było sobie łóżko zniszczyć zamiast do dziury wskakiwać. Zbieramy sobie na Fireballa, sobie walniemy TNT Jump, <laughs> Fireball Jumpa do jakiegoś sąsiada naszego. Okej, mamy Fireballa. Pyk. Odkładamy te itemy. Pyk, pyk. Walimy mamy Fireballa, mamy Fireballa. Tam są koledzy nasi. Teraz ja jestem różowy. Czyli to jest... Nie zmarnowałem Fireballa, pięknie. Nie wiem, czemu nie mam tego. A, bo ja sobie to wyłączyłem, no tak. Dobra, mordo. Dzięki tobie przeżyliśmy. Jesteś dobrym koleżką. Okej, kupujemy żelazny mieczyk. Kamienny sobie odłożymy. No kurde! Nie wiem, czemu to się nie chce założyć jakby. Ale nieważne. Kupimy sobie seta. Sobie naprawimy to. Gdzie to jest scoreboard? Dobra, mamy to. Ej, mordo, nie wiem, czy zauważyłeś, ale u nas jest chyba jakiś typo. A, nie mamy łóżka, dobra. Dobra, no to się tu zabudowujemy, nie?
Dobra, ty wychodzisz? Okej, ja zostaję. Dobry, dobry pomysł. Masz, nie mogę ci dać tego. Dobra, to daj mi chociaż 2 złota na seta. W ogóle gość używa lewej ręki. Nie rozumiem tego. Nie, kupiłem siekierkę. Dobra, to kupię sobie jeszcze miecz przy okazji. Miecz, kilof, jesteśmy gotowi. Możemy iść. Białych już nie ma, widzę. Nasz koleżka sobie się upgrade'uje. Czerwonych też nie ma, więc... Tam jest niebieski, widzę. Kupię sobie, wezmę sobie diamenty. Pójdę do czerwonych. Albo dobra, do białych, bo jest bliżej. I mniej zawalona jest droga, tam jest typek. Wolę ich unikać, żeby... No. Żeby nie zdechnąć, bo nie mamy łóżka w tym momencie. Szybkie kopanie, bo to jest dosyć ważne. Kupię sobie kolejnego fireballa, bo ja lubię fireballe, no wiecie, do fireball jumpów. Wiadomo, to jest chyba. Pyk, sobie wełnę kupimy, to resztę sobie odłożymy. Pójdziemy po diaksy. Kupimy sobie, no zobaczcie, to, że szybko kopiemy, to też daje nam to, że szybko bijemy. Więc to jest plus właśnie. Dobra, 5 tego. 5 diaksów, więc... Nie, mój ziomek nie zdechł. Okej, to dobrze. <laughs> Aha, tu też się mordoklejka zabudowała. Ale typek walony. Nie to, tylko refill. Dobra, drugi refill. Wezmę sobie tą wełnę, to... O! Kupił nam Sharpnessa. Dobrze. Wełna.
Moje to jest. Jeszcze nożyce sobie kupię. Te śmieci odłożę. Dobra, bijemy go. Zabijesz go. Dobra, GG. Zjem refa. Trzeba tych niebieskich odstrzelić, bo oni to nam przeszkadzają dosyć mocno. Jak jest czerwony i niebieski, to tak jest aqua i różowy. To jest ci mordo. Klejką gnuje sobie. O nie, idą niebiescy. Idzie niebieski jeden. No nie, mordo! Mordo klejko! Nie! Co ja zrobiłem? Czemu ja się z nim chciałem teamować? Ja jestem nieogarem ogólnie w Bedwarsy. Na przykład tak jak ten Filip 1917. Tak by to był, to też mam na imię Filip XD. Chyba sobie przejdziemy na Hypixela po tej rundzie. <laughs> Wiem, mówiłem tak w tamtej rundzie, ale dobra. Tym razem jesteśmy ze Steve'kiem. Mam nadzieję, że ten Steve'ek to nie będzie taki Steve'ek Steve'ek. Sprawdzę, czy nie mam tego włączonego, no to niedobrze. Chyba że mają endstone'a. Jak mają endstone'a, to mamy problem. Ma TNT też. Niedobrze. L. Niszczy im łóżko!
Kurde, zdechłem. Niedobrze. Ej, w ogóle to jest ten Filip 197. Dobra, kamienny mieczyk. Dobra, endstone. Dobra, nożyce. Dobra, wełna. Dobra. Porobiliśmy typa. Miał loła, więc miał problem. U! Teraz wykupimy szybkość. Szybkie kopanie. To sobie odłożymy. Teraz. Nie, 12 miałem żelazo. Ja już chcę złoto. A, zapomniałem muzykę, bo mam muzykę ogólnie. No. Dobra. Tylko sobie ją ściszymy trochę. Dobra, teraz jest git. No jedno złoto, dawaj. No dawaj jedno złoto. Dobra, mam GG. Lecimy. Tam jest nasz ziomek.
Kurde, zdechłem. Niedobrze. No fajna muzyczka, nie? Kto im zniszczył? Aha, żółty im zniszczył łóżko. Aha, dobra. Żółty mnie wyręczył, a ja im poleciałem zniszczyć łóżko, nie? Dobra. Sobie kupimy fireballka. Bo fireballki są potrzebne, czemu nie? Dobra. Lecimy sobie. Nie no kurde! Ale głupio się ten Steve pobudował, walony. Straciłem przez niego żelazny miecz, tyle dobrych itemów. Ale ten Steve głupi był. Jedno złoto, dawaj. Dobra. Okej, kupił szarpę, dobra.
Dobra, tym razem jesteśmy trochę słabiej uzbrojeni. O kurde. O, fajnie. Dobra, przydałoby się żółtych zniszczyć i wtedy byśmy wygrali. Aha, wyszedł. To nieźle. Dobra, GG. Dobra, robimy akcję. Halo, co to miało być? Czemu Fireball tam nie zniszczył? Czemu tam Fireball nie zniszczył? Ale gówno.
Dobra, pójdziemy sobie tak, żeby sobie nie marnować fireballi. Okej. Więc wyszedł teraz jego typ. Więc teraz jest walka wyrównana. 1 versus 1. Jezu! Ale że znowu ta mapa? Trzeba od razu raszować ich. Dobra. Dobra, lecimy.
Kurde. No nie no. Tym oto właśnie akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek takim, że właśnie zginąłem, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli następnym razem chcielibyście Hypixela Naura.